Najpierw znowu weźmiemy główny sygnifikator. Ogień, ogień, ogień. Ogień, ogień, ogień. Pięknie. Okej. O czym marzy ogień? O czym marzy ogień? Co ma się spełnić? Co ma się spełnić, kochani? Dobrze. Mhm. Po pierwsze, po pierwsze, żeby spełnić swoje marzenia o tym, czym myślicie, to historia numer jeden. O czym myślicie, trzeba będzie podjąć odpowiednie kroki, odpowiednie decyzje, będzie trzeba po prostu zadziałać. Już nie ma tutaj asekuracji, nie ma tylko myślenia, nie ma tylko marzenia, po prostu muszą za marzeniem, za myśleniem, za planem iść konkrety. I teraz tak, część osób y, trochę przeciążona y, albo trochę bierze na siebie za dużo y, i przez to jest nerwowa, przez to jest zniecierpliwiona, przez to jest poruszona wewnętrznie. Yy, więc tutaj jakby tak, część nie brać na siebie tyle obowiązków, ile, ile trzeba, nie dać się też obarczać obowiązkami, żeby inni na Was zwalali różne rzeczy, yy, umieć stawiać granice, umieć mówić też, co się chce, jak ma to wyglądać, co czujecie, co Wy czujecie, tak? Po prostu. Jeżeli czujecie się zmęczeni, to też o tym mówcie. Jeżeli brakuje Wam energii, to też o tym mówcie, komunikujcie. Przede wszystkim nie dajcie się w coś tam właśnie zagonić, zepchnąć i tak dalej. Jeżeli jeszcze wrócę, chodzi o te decyzje, do końca może się wahacie i nie wiecie też jeszcze co zrobić, bo ta energia jest taka jeszcze niepewna u Was do końca, to tutaj jak przystało na Jak przystało na żywioł ognia, yy, proszę zapalić świecę, proszę zrobić intencję, proszę kierunkować energię, proszę yy, przyciągać to, co chcę, żeby się po-, pokazało, więc tutaj sobie proszę pomóc lub oczyścić się z tych swoich jeszcze lęków, blokad. Tak samo można yy, sobie tutaj, tutaj się wesprzeć, żeby wiedzieć, w którą stronę zadziałać. E, dobra, dla niektórych też y, mo-, może być okres jakiejś twórczości, jakichś odkrywania w sobie talentów, y, jakiejś nowości, która Będzie bardzo kreatywna, będzie bardzo twórcza. Być może u którychś jakaś pasja okaże się pomysłem na to, by zarabiać więcej, zarabiać po prostu pieniądze, czy tam powiedzmy rozszerzyć tutaj swoją działalność. Być może inni z Was powpadają na jakieś cudowne, fajne pomysły, po prostu, o który, których wcześniej jak gdybyście nie widzieli, wcześniej jak gdyby mm, sytuacja, w której byli, nie wymagała od Was myślenia, nie wy, wymagała od Was zaangażowania, nie wyma- wymagała od Was takiej błyskotliwości, przyzwyczailiście się do tego, co jest, a w tej chwili, i było tam powiedzmy Wam bezpiecznie lub, lub z pozoru bezpiecznie, a w tej chwili po prostu jak gdyby dostaliście impuls yy, do kreowania, do działania, do wymyślania, do szukania rozwiązań, do podejmowania decyzji, do wychodzenia z sytuacji, które mogą się okazać nerwowe, przeciążające i nie dla Was. Dla części z osób, które wybrały ogień, będą kończyły się jakieś pewne rzeczy, sytuacje i będziecie wychodzić na jakieś inne zupełnie drogi i zupełnie inne, wchodzić w zupełnie inne sytuacje. Jest podpowiedź, byście nie bali się i podążali za swoją intuicją, swoimi marzeniami. Macie teraz przychylny czas, macie opiekę z góry, więc nie macie się czego bać. Czego się boicie, to jest iluzoryczne. Mówię, oczyszczać się tu też mm, i pomóc sobie świecami. Zresztą żywioł ognia jest mocny, bardzo mocny. Wszystkie żywioły są mocne, ale ten jest typowo, tak, do działania, więc kto wybrał ten żywioł, ma działać, ma się realizować, ma poszukiwać czegoś nowego. Na pozór może komuś się wydawać to takie, wiecie, troszeczkę oderwane od Was, co niektórzy się nie spodziewają, na przykład, o Jezu, ty takie rzeczy może w tą stronę, to zawsze taki jakiś, nie wiem, racjonalny czy coś, a ty teraz będziesz, nie wiem, może wiersze pisał, nie wiem, yy, motanki robił albo jakieś inne rzeczy, tak, haftem krzyżykowym, nie wiadomo co jeszcze. Tak, właśnie, dobrze, to okaże się dobre, to będzie plan, to będzie dawało Ci radość, to będzie nowe, odkrywcze i będzie działać, okej. U niektórych właśnie, mówię, ta pasja może się też zamienić, zamienić teraz w zarobek. Dobrze. Co niektórych jeszcze są historie takie, że być może będzie trzeba podejmować jakieś decyzje związane z dziećmi, e, odnośnie, odnośnie opieki, odnośnie tutaj pewnie nauki, odnośnie e, dzielenia obowiązków. Być może część z Was będzie tutaj właśnie obciążona jakimiś sytuacjami też, e, jeżeli chodzi o opiekę nad dziećmi. Być może tutaj, co niektórzy mają dzieci z trochę z nadpobudliwością, tak? I, i, i no nie, nie mają niekiedy łatwo. Tutaj też jakby jest wezwanie wtedy do tego, by y, uczyć siebie i dziecko harmonii, spokoju, chwytania balansu y, tutaj, tak, żeby pozbawiać się tej nadmiernej, nadmiernej energii. Ona musi się gdzieś skanalizować, ale to można też ładnie właśnie oczyszczać, można ładnie trochę wyciszyć y, czakrę podstawy, więc tutaj jak gdyby też, też zadziałać, może pomedytować z dzieckiem, może, może poćwiczyć też jakieś techniki relaksacyjne, tak? Tutaj trzeba będzie też może, co dla niektórych, pomóc w tą, w tą stronę. Generalnie pojawia się tutaj też współpraca, generalnie pojawia się tu też jak gdyby e, gdzieś obok drugi człowiek, e, coś, co może być też inspirujące, jakaś znajomość, która może być inspirująca, która może nadać też nam energii, e, być może e, ktoś nas zafascynuje tutaj, tak? Ktoś zafascynuje swoją osobowością, swoją energią, swoją pasją, być może nas ktoś zarazi tutaj też e, w tej wróżbie, więc, e, więc jak gdyby fajnie, pewne rzeczy na pewno się, mówię, trudne kończą, teraz przychodzi, może tego nie widzicie na razie, może to jest dla Was jeszcze, jeszcze jakaś iluzja, ale przychodzi, przychodzi jakieś rozwiązanie, przychodzi coś, co, co Was też jak gdyby oczyści trochę i da takiej lekkości w życiu. No dobrze, to była historia dla, dla ognia. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. To bierzemy. Chowamy. Mhm. Zapraszam ziemię. I najpierw znowu robimy duży arkan ziemia. Ziemia. Mhm. Okej. Ziemia. Co dla ziemi? Co dla ziemi?
Mm. Mam pomylone karty. To jest powietrze. To jest ziemia. No pewnie. A to ciekawe. Ciekawe, czy ci, co wybrali ziemię, wybrali też powietrze? Albo czy ci, co wybrali ziemię, to bardziej przemawia u nich właśnie ten racjonalizm, logika. Dobrze. Raz, okej, dwa, super, trzy. Dobrze. Wszędzie, słuchajcie, też e, już w trzecie czytanie, tak, bo mamy ziemię, w każdym pojawiły się też energie młode, energie nowe, energie świeże i energie dzieci. W każdej się pojawiają, tak? Więc tutaj też no teraz będzie, będzie dużo, e, dużo zajęć, bo dzieci, e, dzieci w domach. Dobrze. Po pierwsze, e, słuchajcie, na pewno w ziemi e, właśnie dużo tutaj jest dziecięcej energii, to na pewno. I to zarówno takiej już, którą trzeba się zaopiekować jak najbardziej, a też tu jest powiedziane, że może pojawić się tu też nowa duszyczka, tak? Więc tutaj też są takie możliwości przy ziemi i super. E, mogą się tutaj pojawić takie wydarzenia. Fajnie, bardzo, bardzo obiecująco. I teraz tak, no mówię, głównie zajęcia tutaj dziećmi. To jest pierwsza historia. Dużo zajęć, jeżeli chodzi o dzieci. Trzeba będzie się zorganizować, trzeba będzie się zsynchronizować, trzeba będzie to wszystko jakoś zorganizować i wesprzeć dzieci też. One potrzebują w tej chwili tutaj przy ziemi wsparcia, tak? Waszego wsparcia, obecności, opieki, zaangażowania, wskazywania dróg, pomocy też, tak? Więc tu jak najbardziej ta energia jest taka wiodąca. Oprócz tego, słuchajcie, ee, dla części jakieś dotacje, dla części jakieś pieniądze dodatkowe, jakieś kredyty, jakieś alimenty, jakieś e, po prostu bonusy, e, coś, co byście chcieli uzyskać, uzyskacie jak gdyby w tym czasookresie, co, co teraz mówiłam do końca roku. Więc takie rzeczy się pojawiają, więc tu dobrze jest też jak gdyby iść tą drogę, iść w tym kierunku. Jeżeli o coś musicie tam też e, powalczyć trochę, popracować nad tym, e, zaangażować się w to, to śmiało, bo będą pozytywne tego wyniki, będziecie zadowoleni. Także tutaj jest jakieś totalnie wsparcie. Być może też Wy będziecie e, musieli lub będziecie poproszeni o wsparcie dla kogoś innego. Być może dla dzieci, być może też dla kogoś bliskiego. E, Jak najbardziej też e, tutaj Możecie fajnie wymieniać się w ogóle swoją energią z innymi. Możecie też tutaj im pokazywać, jak świetnie zarządzać, jak wy robicie plany, jak wy działacie, czy zawodowo, czy życiowo, jak się organizujecie. Możecie być tutaj wzorem, możecie tutaj przekazywać swoją wiedzę na ten temat, na temat gospodarności, na ten temat oszczędzania na przykład, tak? Tu możecie dawać swoją wiedzę, jak na przykład zarabiać pieniądze. E, możecie dawać też tutaj nowe pomysły do e, finansowego wzrostu. Możecie zaoferować, albo Wam moż, mogą, ktoś może zaoferować nowy kierunek, nowy pomysł, nową pracę, nowe zajęcie. Możecie też część z Was tutaj dodatkowe zajęcie do zarabiania pieniędzy sobie znaleźć lub może do Was trafić i okej, będzie, będzie wsparcie, będzie więcej. Po prostu. Karty są ładne. Nie bać się wchodzić tu właśnie w jakieś, w jakieś też współpracę, bo one też jak gdyby podciągną tutaj Was finansowo do góry. Super. Co jeszcze? Pamiętać też, żeby, mówię tutaj, żeby coś też czasami, słuchajcie, już tak nie mówię finansowo, ale w ogóle, żeby coś uzyskać, trzeba najpierw zaangażować, tak? Swoją, nie wiem, energię, swoją pracę, swoje zainteresowanie, dobre słowo, wsparcie, emocje, uczucia, wszystko. I żeby coś uzyskać, najpierw trzeba coś dać też z siebie, tak? Żeby nie tylko oczekiwać, oczekiwać, bo może mi się należy i e, tak, ja chcę, e, tak trochę z pozycji właśnie takiego krnąbrnego dziecka, e, tak, bo, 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 bo ja na to zasługuję. E, no nie, czasami tutaj też macie powiedziane, słuchaj, nie możesz się tak trochę zachowywać jak takie rozkapryszone dziecko, tylko musisz na coś zapracować, w coś włożyć energię, co z siebie dać, zainicjować, to wtedy ładnie do ciebie wróci. Pamiętaj, wyrównuj energię, energia musi być zawsze wyrównana, więc tutaj nie zachowuj się też jak rozkapryszone dziecko ze swoimi oczekiwaniami i chcieństwami. Dobrze. Co ja tu jeszcze widzę? No może dla niektórych to będzie też to, że, że mm, ale nie, tu akurat mi się nie składa. Bo tu wiecie co, pokazuje tak, że niektórzy może y, będą trochę y, czuli się właśnie Zamknięci, no dobrze, no zamknięci, bo pracują zdalnie, więc trochę będą, e, będą tutaj jak gdyby dla nich nowe warunki, będą musieli się w tym odnaleźć e, i jakoś to, jakoś to tak będą czuli się nie do końca może nieszczęśliwi, ale jacyś tacy zamknięci, trochę ograniczeni. Natomiast tylko to, tylko to widzę z takich negatywów. Natomiast wiecie co, jeszcze jest tak, że mm, część z Was jak gdyby będzie musiało się przystosować i w końcu być elastycznym do nowych warunków. Po prostu zdać sobie już sprawę, że, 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 że to czas jak gdyby się, no, się dostosować, tak? Się dostosować i pójść tą nową drogą, bo na razie jak gdyby innego wyboru nie ma. I trzeba będzie, i tu nie ma co się denerwować, tu trzeba sobie znaleźć yy, nowy komfort. Nowy komfort życiowy. Tak? Dla tych, co, co szukają też zajęcia, co szukają pracy, jak najbardziej ta praca może się znaleźć. Nie mówcie, że na przykład jej nie ma lub nie widzicie, lub yy, bo to tylko właściwie yy, wasze yy, może być beztroskie podejście do sprawy. Bo tutaj energię, energię też pracy, jakichś finansów tutaj akurat krążą koło was, tak? Ci, co wybrali ziemię. No dobrze, to by były takie historie. Myślę, że wszystko na razie, wszystko widzę. Miałam jeszcze. Część tu może e, też, słuchajcie, dzieci, e, są jakieś, e, może, też muszę to powiedzieć wcześniej, nie widziałam tego, ale tutaj może, wiecie co, uważajcie w tym domu na nadmiar jedzenia, na dietę, bo tutaj można sobie folgować, tak, jak już się jest, się gdzieś tam wychodzi też z jakichś ram tych, co były, I, i tutaj może to, to grozić jakimś nadmiarem, tak? <laughs> Nad, nadmiarem albo tak, więc tutaj wyrównujcie jakby to wszystko też, trzymajcie, trzymajcie balans, dobrze? Dobra, dziękuję bardzo. Mm, dziękuję bardzo. Bierzemy ten, no i teraz, teraz mamy powietrze na końcu. Najpierw znowu sygnifikator. Powietrze. Dobrze, idziemy powietrze. Najpierw syg... Nie to wzięłam. Gdzie jest mój sygnifikator? No i co? No i chwilę. No i wzięłam buławy. Buławy odkładamy tu. Ja czegoś nie pomyliłam. I tu ziemię. Tu mam duże arkana. Mm, dobrze. Jezus, muszę sprawdzać. Dobrze.
Pięknie. No i dlatego były buławy pod tym wzięłam, bo wyszło w powietrzu, a wyszło słońce. A słońce to co? No żywioł ognia, żywioł ognia to buławy i tak wszystko się pięknie składa. Nie ma przypadków, nie ma przypadków, ale dobra, idziemy. Także ci, co wybrali powietrze, potrzebują słońca. <laughs> Potrzebują słońca, yy, potrzebują się naenergetyzować, yy, ale to też yy, oczywiście nie tylko to, zaraz Wam powiem. Mhm. Dobrze. E, słuchajcie, na pewno część z Was osiągnie jakiś sukces, osiągnie jakiś sukces w sprawach na przykład sądowych, w sprawach rozwodowych, w sprawach separacyjnych, w sprawach podziału, w sprawach urzędowych. Odniesiecie jakiś sukces, odetniecie to, co macie odciąć, zwyciężycie w tym, co macie zwyciężyć, pójdziecie swoją drogą tak, jak chcieliście, według swojego planu. To na pewno. Po drugie, pomocna będzie też jakaś kobieta lub jakaś energia też po prostu, energia osoby, która jest kompetentna, która jest specjalistą w swojej dziedzinie, która jest mm, bardzo e, inteligentna, też błyskotliwa, więc albo będzie Wam pomocą, albo będzie istotna też e, w tym okresie. Na pewno jest tu też dużo rozmów, dużo oczywiście myślenia, dużo analizy, być może jakiś pomysł na przeprowadzkę, być może pomysł na jakąś zmianę kierunku w życiu, w ogóle na zmianę życia. Już pod każdym względem uczuciowego, zawodowego, finansowego, mieszkaniowego, cokolwiek, tam możecie zmienić. Niektórzy jedno odcinają, drugie zaczynają. Dobrze, o przeprowadzkach mówiłam, o zmianie kierunku mówiłam. Będzie to wszystko z planem, będziecie robić plany lub możecie robić plany. Możecie działać, możecie wdrażać też swoje pomysły, możecie tutaj zainspirować kogoś e, różnymi rzeczami. E, zachęta do rozmów, zachęta do pokazywania siebie, do przedstawiania siebie, do komunikacji, do pokazywania swoich też kompetencji, do pokazywania mm, swojej inteligencji, to też przyniesie Wam e, fajne, fajne efekty. Być może trzeba będzie też, yy, słuchajcie, tutaj troszeczkę wprowadzić też dyscypliny albo w swoje życie, czy konkretu, czy planu, albo w swoje życie, albo w życie swoich dzieci, czy swoich bliskich. Tak, tylko i wyłącznie po to, słuchajcie, by dało to pozytywne rezultaty, tak? Być może coś się poluzowało, być może coś, yy, na przykład te yy, w tej chwili, które są obecne wzorce yy, wychowania nie działają, być może trzeba będzie je zastąpić, by osiągnąć yy, pozytywną zmianę.
No, niektórzy z Was po prostu będą, będą się też przed czymś bronić. To też muszę powiedzieć. Po prostu będą się przed, przed czymś lub przed kimś bronić. Być może będzie jakaś sprawa pozostawiona na ostrzu noża, postawiona, przepraszam, na ostrzu noża. Być może trzeba będzie się z tym uporać, być może trzeba będzie po prostu robić jakieś radykalne cięcia lub będzie trzeba się tutaj zastanowić naprawdę skutecznie, jak się z tego wywinąć wreszcie. No, część z Was też może być narażona na przykład na, na to, by, by być na przykład, o, nie wiem, no zmuszonym do, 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 do zmiany, zmiany swojego życia, zmiany kierunku swojego życia, tak? I, i dobrze, bo to wyjdzie Wam na, na, na plus, słuchajcie, bo, bo wyjdzie Wam na dobre. E, tutaj jest też część takich historii, w których no tu w głowie się kłębi, tak? Tu, tu jest na przykład, może być niezadowolenie, tu może być po prostu rozgoryczenie, tu może być jakiś żal. Natomiast słuchajcie, e, możliwe, że to nie jest tak straszne, jak Wam się wydaje, albo zmiana, która Wam się wydaje straszną, bo nie znacie, nie jest tak przerażająca, jak myślicie. Słuchajcie, jest takie powiedzenie, że tak jak tutaj w tej szóstce mieczy, która się wypływa na wodę, żeby zobaczyć, co jest za oceanem, trzeba stracić bezpieczny brzeg z oczu, bo inaczej się nic nie odkryje, co jest tam za wodą. Nie zobaczysz czegoś nowego, nie dotkniesz czegoś nowego, o wiele lepszego, zanim po prostu tak nie zdecydujesz się wyruszyć. Tu potrzebna jest też odwaga. Dobrze? I zostawienie, tu też jest część zostawienie pewnych jakichś schematów, starych jakichś zachowań też, tu też są pewne takie małe transformacje, słuchajcie, wewnętrzne też przemyślenia, tak? Co